Cześć, witam Was serdecznie ponownie na tym kanale i w poprzednim filmie rozpoczęłam taki temat na, odnośnie powrotu do Polski z Wielkiej Brytanii, powrotu do Polski z Anglii, konkretnie z Anglii, bo mieszkamy w Anglii, i o takich właśnie planach, które praktycznie, słuchajcie, bardzo często przychodzą mi do głowy i z którymi się już pogodziłam, z którymi wiem, przypuszczam, biorę to pod uwagę, mam to na uwadze, z którymi będę praktycznie zmierzać się cały czas, kiedy będę mieszkać na emigracji. Spotkałam wielu rodaków, którzy mieszkają wiele, wiele lat za granicą i na jakimkolwiek etapie swojego życia by nie byli, jakkolwiek by nie żyli, to no może nie wszystkim, ale praktycznie w znacznej większości przy, przychodzi przez myśl taki, taki pomysł. Gdzieś każdy bierze to pod uwagę, kiedy będzie ten moment. Bardzo mało osób jest z myślą, których ja poznałam, bardzo mało osób jest z myślą, że będzie tutaj do końca swoich dni. Nawet jeżeli mieliby wrócić na emeryturę, na tak zwaną starość, to biorą to pod uwagę. I słuchajcie, w ostatnim, poprzednim filmie nawiązałam właśnie, wspomniałam o tym, że ja się boję wrócić do kraju, też przede wszystkim ze względów finansowych. Oczywiście tych powodów jest wiele, są różne, nie są to tylko kategorie finansowe i tak jakby poziom życia. Z różnych i wielu powodów żyje się łatwiej za granicą, w szczególności w Wielkiej Brytanii. Oczywiście za granicą to jest bardzo szerokie pojęcie. Są, jest wiele, wiele, wiele państw, w których, w których zdecydowanie, przypuszczam, teoretycznie gorzej by się żyło niż w Polsce. Także nasz kraj to nie jest państwo, które bym gdzieś tam dała na jakimś ostatnim miejscu. To na pewno chciałabym za- zaznaczyć, żeby było wiadomo, że wcale tak nie myślę. Poruszyłam ten temat kwestii zarobków minimalnej krajowej i nie rozwinęłam tego do końca, bo to był dość długi i obszerny film na temat poprzedniego roku, na temat nowego roku, na temat całego takiego mojego ogółu i samopoczucia, także słuchajcie, ciężko byłoby tam się gdzieś dzielić na takie drobnostki. Tutaj pewnie też będzie ciężko, bo to tak mówię, to jest, to jest bardzo złożony temat, tak jak zresztą wszystkie kategorie na, naszego <laughs> życia nie są proste. Wiecie, życie nie jest generalnie proste, nic w życiu nie jest proste, więc wszystko gdzieś tam jest zależne, wszystko jest złożone, wszystko zależy jedno od czegoś, od drugiego, taki łańcuszek. Ale chcę powiedzieć Wam odnośnie tych zarobków. Ja wiem, że w Polsce bardzo dużo też osób, które ja znam, które tam mieszkają, zarabiają sporo więcej niż minimalna krajowa. Ja minimalna krajowa to jest dla mnie, jak się wraca za granicę, to jest takie coś, co moja logika, mój strach, moje obawy, nie wiem, co tym kieruje, to nie chodzi o jakiś tam zdrowy rozsądek może, a może, nie wiem. To jest taki czynnik, który ja biorę pod uwagę, powrót, wracając, brałabym pod uwagę wracając do Polski, że jeżeli coś się stanie, jeżeli stracę pracę i muszę znaleźć tak jakby jakąkolwiek pracę, przynajmniej ja bym brała pod uwagę, wracając do kraju, co by było gdyby, tak? Gdyby faktycznie okazało się, że nie, nie, nie zarobię tej większej kwoty, albo tej średniej, albo pomiędzy średnią a najniższą, tak? Jeżeli tego nie zarobię, to co wtedy będę skazana albo stracę pracę, muszę pracę jakąś znaleźć i wtedy będę pracować za tą najniższą. Zresztą to jest generalnie bardzo realne. Dużo ludzi mieszka i żyje w Polsce za najniższą krajową. Generalnie scenariusz, który wam, scenariusz, o którym wam wspomniałam, czyli najniższe zarobki, to jest jeden z bardziej optymistycznych scenariuszy. Bo ja też mam w myśli, i powiem wam, co ja wewnętrznie czuję i czym się też kieruję, jakie mam też myśli. Są sytuacje, gdzie komuś na, fizycznie ktoś nie jest w stanie wykonywać swoich obowiązków, tak? Kiedyś nasze zdrowie się kończy, już nie mówiąc o tych ciężkich pracach, że nie będziemy fizycznie mogli wykonywać tych ciężkich prac, ale u każdego z nas zresztą kiedyś zdrowie się skończy, u każdego, nie ma takiego w ogóle wyjątku, prędzej czy później i nie będziemy mogli wykonywać pracy. Coś się stanie, może się wydarzy, to są, słuchajcie, statystycznie bardzo realne i na co dzień spotykane wydarzenia, tak? Na co dzień, na co dzień spotykane scenariusze, także to nie jest coś, co widzimy na filmie, w telewizji i coś, co jest odrealnione. To są na co dzień spotykane scenariusze. Co w takiej sytuacji? Jak wygląda moje poczucie bezpieczeństwa właśnie w Wielkiej Brytanii, Anglia? W, chyba Niemcy jeszcze, no nie jestem pewna, słuchajcie, ale chyba Niemcy też się charakteryzują wysokim takim zapleczem socjalnym. I uważam, że w takich państwach przynajmniej też się mentalnie lżej żyje, łatwiej. Nie, że się nie martwi człowiek, jeżeli coś się stanie, to tutaj praktycznie na razie przynajmniej tak jest i tak wiele lat było. Tutaj państwo, ja tak mogę powiedzieć, nie zostawi was na pastwę, nie pozostawi was na pastwę losu. Osoby, które jak zmagają się z ciężkimi chorobami, choroby, które tak jakby sprawiają, że nie są w stanie pracować, próbują nawet jakąś część pracy wykonać, czy pracować na pół etatu dla zdrowia psychicznego tak naprawdę, słuchajcie, więc chcą bardzo to robić. Są osoby, które nie mogą po prostu fizycznie pracować, tak, na, na różne, zmagają się na przykład ze stwardnieniem rozsianym i te osoby nie są tutaj pozostawione na pastwę losu, mają bardzo, moim zdaniem, mogę tak, ja to ujmę, bo dla jednego bardzo, dla niektórego to będzie w ogóle, a dla, dla niektórych to będzie w ogóle rzeczy niewyobrażalne, ale według mojego myślenia, według mojego, tak jakby to z kategorii bardzo, to jest bardzo, gdzie państwo bardzo ich wspomaga, nie pozostawia ich na pastwę losu, wspomaga ich, jeżeli chodzi o sytuację domową, jeżeli chodzi o ich na przykład dzieci, tak, fundusze, dach nad głową, że mają dach nad głową, że do, mają nawet, mogą, mogą się ubiegać o samochód, o transport, bo za granicą akurat, tak jak w Anglii, na przykład w Stanach pewnie to w ogóle też się zawsze tak mówi, że Stany, Kanada czy Australia to są państwa, gdzie nie można żyć bez samochodu. Jeżeli ktoś jest chory i nie może pracować, to dostaje pomoc z każdej strony. Zapewnia się mu, zapewnia się takiej osobie leki.
Oczywiście opiekę zdrowotną, ale nie tylko opiekę zdrowotną, ale też lekarstwa, dostęp do tych lekarstw, świadczenia na te lekarstwa, na, na dom, na dach nad głową, na opłacenie rachunków, na właśnie dostęp do komunikacji, na transport, na wyżywienie, nie zostawia się tej rodziny pozostawionej sobie. W naszym kraju wydaje mi się, że po prostu takie osoby mogą liczyć tylko i wyłącznie na pomoc rodziny, czyli jeżeli wy nie macie tej rodziny, to już nie wiem, co się, co się dzieje, a jeżeli macie tą rodzinę, to ta rodzina również jest tym wszystkim obciążona. Musi wspomóc was, bo kto, kto was wspomoże? Nikt was nie wspomoże, nikt wam nie pomoże w Polsce. Ja wam powiem, że dla mnie to jest bardzo duża przepaść między Polską a Anglią. Bardzo, to jest ogromna przepaść. Ja sobie nie wyobrażam, że po prostu, yy, słuchajcie, no nie wiem, no ludzie wracają, nie biorą tego pod uwagę i może też nie należy, może, słuchajcie, jakbym ja wracała, to bym na pewno nie mogła brać tego pod uwagę. Gdybym w końcu zdecydowała się na powrót, to nie mogłabym brać tego pod uwagę, bo bym po prostu oszalała. No bo jakbym mogła wtedy wrócić? Rozumiecie? Więc w jakiś sposób starają sobie zagwarantować ten byt i jakoś ludzie żyją, tak? Ludzie mieszkają nie w miastach, mieszkają poza miastami, mieszkają daleko od miast i nie mają też samochodu, albo mają jeden samochód na całą rodzinę i jakoś się żyje. Ja nie wyobrażam sobie takiego życia, bo nigdy na takim poziomie oczywiście nie żyłam, bo nawet mieszkając w mieście, nie mając samochodu, macie dostęp do tej komunikacji, więc zawsze jakiś, jakaś ta sposobność jest, tak? Dlatego wam powiedziałam, że ja bym się po prostu bała wrócić do tej Polski, że w razie czego w takich codziennych scenariuszach, które są zupełnie normalnie mogą się pojawić, co wtedy, że zostajemy pozostawieni w naszym kraju, w naszym państwie, obywatele w takich ciężkich sytuacjach, gdzie mają problem, zostawieni, pozostawieni są sami sobie. Renty, umówmy się, u nas się dostaje renty. O jakich my rentach mówimy? Z tego, co ja wiem, jakie są renty, to to jest po prostu pozostawienie, wiem, ja, ja to wiem, że się dostaje tam rentę, tak? I dalej to nazywam, tak, dostanie takiej renty w naszym kraju, uważam pozostawienie na pastwę losu. Nie wiem, czy to jest minimum, nie wiem, czy to o, osiągnie się minimum. Nie uważam tak. W każdym razie ja tak nie uważam po prostu. Widzę, wiem, jak to wygląda tutaj i widzę, jak to wygląda w naszym kraju. To też chciałam wam wspomnieć, że tym właśnie kieruję się, jeżeli chodzi też o powrót do kraju yy, i, i tego się boję. I to uważam, że to, to jest bardzo znacząca i duża różnica. I tak powiem wam szczerze, że chyba zrobiłam kilka filmów na ten temat, nagrałam kilka filmów na ten temat. Gdzieś tam chyba to nigdy nie, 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 nie wspomniałam o tym. Nie wiem dlaczego, bo uważam, że to jest tak naprawdę jeden z głównych powodów, dla którego ja po prostu boję się powrotu do kraju, dla którego uważam, że to nie jest naj, dla mnie Dla mnie, dla nas, dla naszej rodziny, dla mojej rodziny, dla moich dzieci nie jest to do końca takie... To by była po prostu dla mnie łatwiejsza droga. Teoretycznie łatwiejsza byłaby dla mnie to droga. Tak nie wiem, tak mi się wydaje po prostu. Po prostu też uważam na dzień dzisiejszy, że życie za granicą w żaden sposób nie jest łatwe. Jest co, wie- co więcej, jest, wydaje mi się, trudniejsze niż życie w Polsce, kiedy możemy to wszystko robić, tak? Kiedy my nie korzystamy z tego zaplecza, tak? Nie korzystamy z, te, z tych możliwości, co by było, gdyby mamy siłę, mamy, pracujemy i tak dalej. I wtedy wydaje mi się, że takie życie jest, jest trudniejsze, tak? Coś mamy, czegoś nie mamy, tak jak właśnie Wam wspomniałam. Na więcej jesteśmy w stanie sobie pozwolić, ale jednak ciężej się to osiąga i ciężej się żyje. Kiedyś dostałam też mnóstwo wiadomości na temat zarobków, że to jest nieprawda, że tutaj pracownicy umysłowi zarabiają mniej niż pracownicy fizyczni. Słuchajcie, zarobki w Anglii są w większości jawne. W, w instytucjach publicznych to już chyba, wydaje mi się, że wszędzie są, są one dostępne, więc są kategorie i zobaczycie sobie, w jakiej kategorii ile będziecie zarabiać. Jeżeli chcecie zobaczyć też ogłoszenia, to możecie wejść na portale i zobaczyć ogłoszenia i zobaczyć swoje zarobki. I pamiętam też szczególnie do takiej pracy, jak powiedziałam, agent nieruchomości, że zarabia znacznie więcej. Zawsze mówię, to zależy gdzie, zależy co. Wiadomo, że jak ktoś sprzedaje, tak przypuszczam, dla mnie jest to dosyć takie oczywiste, że jeżeli ktoś sprzedaje, jest, pracuje w agencji nieruchomości w, w Londynie, w centrum Londynu, zajmuje się, sprzedaje domy, które kosztują po miliony funtów, tak, to wydaje mi się, że te zarobki nie ma najniższej krajowej. To tak jak z bankami. Są banki standardowe, takie zwykłe banki komercyjne dla zwykłych obywateli, czyli większość obywateli może tam sobie otworzyć konto. Są banki tak zwane luksusowe, gdzie na przykład jest jakaś minimu, minimalna kwota, w którym można otworzyć konto bankowe, ale minimalna kwota jest, że trzeba na przykład na, na tym banku gdzieś złożyć inwestycje, czy nawet przetrzymywać pieniądze, gdzie są minim, minimalne kwoty, jakieś setki tysięcy złotych, czy też miliony. Ale pracują w takich bankach również osoby, to zupełnie, zupełnie inne wynagrodzenia w tych bankach w porównaniu do zwykłych banków. Także wiadomo, że od każdej reguły są jakieś wyjątki. Natomiast zwykłe podstawowe, bo na przykład agencje nieruchomości, bo moi znajomi pracowali w agencji nieruchomości i przechodzili do prac fizycznych ze względu na zarobki. Oczywiście wiadomo, że jak to komuś się wiedzie, jak to ile sprzedaje, ale to są jakieś normy, są jakieś, wiadomo, że ktoś może nawet nie wejść w tą, tą normę, okej, ale no po prostu to nie są takie zarobki, które, które by, nie są, tu nie ma takich kominów, tak, to wam chciałam powiedzieć. Są różne zarobki, możecie zobaczyć, tak jak wam mówię, nie, nie chcę wam powiadać jakiejś tam historii czy bajek, na wszystkie zarobki można sobie otworzyć ogłoszenia w różnych miastach, w Londynie, poza Londynem, w Birmingham, w Leeds. Możecie sobie otworzyć różne kategorie zawodowe i zobaczyć, ile się zarabia, ile zarabiają księgowi, Ile zarabiają osoby, które pracują na jakichś oprogramowaniach, ile zarabiają informatycy. To mniej więcej macie do tego dostęp i przejrzystość tych zarobków jest. Także to jest wszystko, co możecie sobie mniej więcej sprawdzić. No. Ale co Wam powiem, no yy, to też zależy jakie branże i też zależy od y, miejsca za granicą, gdzie mieszkacie właśnie w Wielkiej Brytanii i w Anglii, w szczególności czy mieszkacie na północy, czy na południu, bo mogę powiedzieć, że te zarobki niestety się różnią. I też kiedy się zarabia, powiem Wam, że za granicą bardzo yy, i chyba wydaje mi się, że w innych państwach z tego co słyszałem, to też tak wygląda. Tutaj za granicą bardzo często mocno zarabia się na nadgodzinach, czyli na overtime'ach, ale to też zależy, bo na przykład tu, gdzie jesteśmy w tym regionie, w niektórych zawodach wcale na nadgodzinach się nie zarabia, bo są te same kwoty. Jak mieszkaliśmy na południu, na nadgodzinach bardzo dużo się zarabiało, bo zarabiało się sto pięćdziesiąt procent więcej albo dwieście procent więcej normalnego wynagrodzenia, czyli powyżej czterdziestu godzin, bo taka była norma, że czterdzieści godzin to jest taki podstawowy praca. Powyżej tych czterdziestu godzin zarabialiście właśnie te nadgodziny. Yy, czyli na tych nadgodzinach tak naprawdę zarabialiście pieniądze, więc taki jest kultura pracy, że im więcej zarabia, im więcej pracujesz, tym więcej zarabiasz tak fizycznie i tak jakby to zależy gdzie, bo tu na północy tak też w niektórych branżach nie jest. Więc to Wam też chciałam powiedzieć odnośnie tych takich moich obaw yy, i też finansowych przyczynach i powodach, którym ja się kieruję. Jeżeli chcecie wrócić do Polski, dajcie mi znać, dlaczego chcecie wracać do Polski. Jeżeli chcecie wyjechać za granicę, bo mieszkacie w Polsce, proszę dajcie mi znać na przykład, czym wy się kierujecie. Możemy się tutaj też tym podzielić i w ten sposób ewentualnie prowadzić jakieś dyskusje. Ja serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu. Oczywiście jak zawsze zapraszam do odwiedzenia kanału ponownie i pozdrawiam Was wszystkich bardzo, bardzo ciepło. Do zobaczenia.